Co ten tata robi?
Cześć. Cześć. Gaba. Gabrysia.
Tak sobie leży spokojnie.
Obserwuje.
O, bąki jeszcze idą.
No, bardzo ciekawsko.
No, on obserwuje, zobacz.
Zeza zrobiła śmiesznego. No. Znaczy wiesz co, ona nie widzi za bardzo na razie. Tak z bliskiej odległości tylko. Jak tam ludzie?
Ty, ona wyraźnie za tobą wzrokiem wozi.
Nie wiem, czy to możliwe.
Coś się rusza, wiesz.
No, no, no. A Maciek ma dobrą koszulkę, bo te dzieci widzą takie kontrasty.
No, żeby trochę byście mieszkali gdzieś niżej. Oj.
W domku najlepiej.
Mm.
No.
Szybko się musimy, Ola, wybudować. Ekipę musimy wziąć, która będzie pracować.
No słuchaj, tak, jak tak w domku to wystawił by się, dziecko by spało, wózek na taras, na ogród gdzieś do cienia, jakąś pieluszką, żeby robaki nie latały, muchy i wiesz, dziecko by sobie spało.